Jest sobota, dwudziestego drugiego lipca, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska. Czas na losowania. Trwa lato i trwa loteriada. Do wygrania jest ponad sześćset atrakcyjnych nagród, a wśród nich samochód osobowy, włoskie skutery, smartfony i wiele, wiele więcej. Aby wziąć udział, wystarczy kupić dowolny produkt Lotto za minimum sześć złotych i zarejestrować kod na stronie loterii. Warto pamiętać, że wybierając grę Lotto lub Lotto Plus za minimum sześć złotych na jednym kuponie, dodatkowo zyskują Państwo szansę na jeden z łącznej puli dwóch i pół miliona talonów na Lotto i Ekspres Losy pełna skarbonka. Loteria potrwa do czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Szczegóły na loteriada kropka p l. A wczoraj w Eurojackpot w Poznaniu i na lotto kropka p l padły dwie wygrane po ponad milion dwieście siedem tysięcy złotych. W Multi Multi mogą Państwo grać o nawet dwadzieścia pięć milionów złotych. Wystarczy postawić na grę w opcji z plusem za maksymalną stawkę i wytypować dziesięć liczb. Trzymam kciuki za wygrane i zapraszam Państwa na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: pięćdziesiąt, piętnaście, czterdzieści dziewięć, czterdzieści jeden, siedemdziesiąt siedem, trzydzieści dwa, trzydzieści sześć, trzynaście, pięćdziesiąt sześć, osiem, siedemdziesiąt trzy, dwadzieścia siedem, sześćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa, trzy, czterdzieści dwa, sześćdziesiąt jeden, dwanaście, czterdzieści sześć i liczba sześćdziesiąt trzy, która jest plusem. Gracze Mini Lotto codziennie mają szansę na wygrane po nawet kilkaset tysięcy złotych. Na przykład wczoraj w Dębicy padła wygrana warta ponad trzysta pięćdziesiąt trzy tysiące złotych. Serdecznie gratuluję i zapraszam na dzisiejsze losowanie Mini Lotto.
W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, pięć, trzydzieści, trzydzieści jeden. Na każdym losie kaskady mamy dwa zestawy dwunastu liczb. Kto w jednym z nich odnajdzie wszystkie wylosowane liczby, wygra aż ćwierć miliona złotych. Jedna taka wygrana w tym miesiącu już się trafiła. Pora więc na kolejną. Losujmy. W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. A wylosowane liczby to trzy, dwadzieścia trzy, dziewięć, dziewiętnaście, osiemnaście, dwadzieścia, jedenaście, dwanaście, trzynaście, sześć, dwadzieścia cztery, szesnaście. Dzięki temu, że w rodzinie Lotto jest ekstra pensja, codziennie mogą Państwo wygrać pensję na lata, która może wynieść aż pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Losowanie ekstra pensji przed nami, zapraszam. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby siedem, dwadzieścia siedem, jeden, cztery, sześć. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Pensji jest liczba jeden. W Ekstra Pensji mogą Państwo grać z ekstra premią. Naprawdę warto, bo wygrana premia wypłacana jest od ręki i może być warta nawet milion złotych. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć, trzy, dwadzieścia siedem, czternaście. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra premii jest liczba jeden. Przed nami najważniejsze losowanie wieczoru, czyli losowanie szóstki w lotto. Dziś za trafienie tych sześciu liczb można wygrać ponad dwadzieścia trzy miliony złotych. Trzymam kciuki za nowych lotto milionerów i zapraszam Państwa na Lotto oraz Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej znajduje się po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. dziewięć, pięć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa, siedemnaście. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. I oto liczby wylosowane w Lotto Plus. trzydzieści osiem, trzydzieści cztery, trzydzieści dziewięć, pięć, czternaście, dwadzieścia osiem. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. Na tej stronie można też grać online w gry Lotto. Trwa weekend na warszawskim torze wyścigów konnych na Służewcu. Jeśli będą Państwo jutro w Warszawie, serdecznie zapraszam. Zapraszam też na jutrzejsze popołudniowe losowania Multi Multi Kaskady, a poprowadzi je Renata Molenda-Potrykus. Z mojej strony to wszystko. Życzę spokojnej nocy. Dobranoc.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nabierasz wiatru w żagle i odkrywasz swoje pasje na nowo. A to dopiero początek. Teraz do wygrania trzysta czterdzieści milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.